Tutaj mam, zobacz, ile tych malutkich, tych malutkich, to ich może nie będę wysypywał, niech one sobie tutaj, o, wszystkie razem e, pobędą. Tutaj jeszcze Ci ich pokażę, zobacz, jak oczka tutaj, jak to wygląda, o. No, tam w ogóle za mną, teraz może nie być widać, ale tam daleko przy górach na morzu jest hodowla krewetek. Normalnie stoją takie, mm, takie na morzu stoi stateczek, tam ma takie śmieszne platformy i tam jest hodowla i te krewetki malutkie, szesnaście osiemdziesiąt dziewięć za kilo, mamy niecałe sto gram, tak? Euro pięćdziesiąt dziewięć. Tak więc widzisz, to tutaj naprawdę nie jest drogi produkt, można sobie spokojnie na to bez problemu pozwolić. Weźmy następne, ale ich mam, ale pani to była, powiem Ci, tak zdziwiona, jak zacząłem to kupować w sklepie. To są, o, to są te tygrysie, od razu widać dlaczego, co? Od razu widać dlaczego to jest krewetka tygrysia. Mam nadzieję, że z Twojej strony tak, tak samo ładna jak moja. No i zobacz, jakie ma oczy w ogóle duże, jakie one mają te wielkie oczy. Takie czarne kropki. Czasami jak się wrzuci do zupy, to się potem jak odpadnie myśli, że to jest pieprz, a to jest oko tej krewety. Wrzucamy, o, tych kilka sztuk. I krewetki, krewetki tygrysie, słuchaj, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt za kilogram, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, tak więc mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt gram, niecałe czternaście trzydzieści osiem. I widzisz, to już jest cena, bo tutaj za cztery krewetki, za cztery krewetki e, czternaście trzydzieści osiem. Następne, które mam, o, to są te wenezuelskie, to, o, to tych, te, te w ogóle znajdziesz w Polsce, bez problemu dostępne są w Polsce. E, widziałem, gdzie widziałem? W jakimś Carrefourze, jakimś innym markecie, gdzieś widziałem je w Polsce. I one są, one są w cenie, zobaczmy, osiem dziewięćdziesiąt pięć za kilogram, widzisz, to jest ta wielkość trzydzieści na czterdzieści, osiem dziewięćdziesiąt pięć za kilogram, taka garstka kilku sztuk, euro czterdzieści pięć. I taka garstka to już spokojnie taka porcja, żeby zjeść, co nie? Takie to pięć sześć krewetek spokojnie, z makaronikiem, super sprawa.
Mhm.
A teraz mamy co? Teraz mam te szare, teraz mam te szare, to myślę, że je też w zupę damy. O, widzisz, szare, czyli po prostu nieugotowane.